Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku o fotografii przyrodniczej. Tym razem wybrałem się do tak zwanej czatowni, którą sobie kiedyś kupiłem. Zresztą widzieliście moje już filmy. I przede wszystkim witam Was w nowym roku. Dzisiaj wziąłem ze sobą masę sprzętu, wyobraźcie sobie, nawet światełko wziąłem, żeby moja, że tak powiem, w nowym roku buzia wyglądała nieco lepiej niż zaszumiony obraz, aczkolwiek nie wiem, jak to będzie wszystko w praniu wyglądało. W każdym bądź razie yy, jestem już rozłożony, nie nagrywałem początku, kiedy przychodziłem tutaj z tego względu, że yy, szedłem tutaj, jeszcze było ciemno i całkowicie nagranie byłoby yy, nie do użytku, więc stwierdziłem, że będę już nagrywał właśnie z namiotu. Yy, zaraz Wam pokażę przebitkę, jak wygląda miejsce, które przygotowałem dla ptaków, by mogły się pożywić i ewentualnie pięknie mi pozować w tym pierwszym noworocznym filmie. Mam już sfotografowane zięby, które sobie przyfrunęły jakiś czas temu. Mam piękną pogodę przede wszystkim, bo jest słonecznie. Nie wiem tylko, jak to będzie jeszcze z dalszą ilością ptaków, z tego względu, że nie przyleciały inne gatunki. Chyba widziałem raz kowalika, który sobie przyfrunął i jakieś tam ziarenka skubnął i poleciał dalej. W każdym razie czekam, aż coś ciekawego się wydarzy i będę wracał z powrotem. Także oglądajcie i trzymajcie kciuki za turbo mega kadry. <laughs> Mamy sikorki, które sobie teraz latają. Od ostatniego nagrania, jakie robiłem, to minęło jakieś pół godziny i zero ptaków, ale dookoła bardzo słychać liczną ilość ich, także być może są jeszcze troszeczkę takie, że tak powiem, wypłoszone tym, że dzisiaj jest, jakby nie patrzeć, drugi, tak, drugi dzień nowego roku, więc prawdopodobnie są jeszcze takie troszeczkę wystraszone tymi fajerwerkami, ale dzisiaj mam zamiar troszeczkę dłużej posiedzieć i ponagrywać, więc mam nadzieję, że po jakimś czasie te ptaki zaczną przylatywać w większych ilościach i będę miał wam co pokazać.
Jak słyszycie, nade mną jeszcze gęsi przelatują. Już chyba trzeci raz. Dacie wiarę? A teraz żurawie nade mną lecą. Niesamowite. Najpierw dwa czy trzy razy kaczki, teraz żurawie. Śniegu nie ma, słońce świeci. Ja już siedzę. <clears throat> Ja już siedzę e, cztery godziny w czatowni. I jest echo. Nowy rok zaczęty od echa. Mam nadzieję, że jest to wina Sylwestra i wystrzałów. Te ptaki są jeszcze takie wypuszone. Pierwszy film. Słabo zaczęty, co? Ale nic, siedzę. Czekam, może coś ciekawego się wydarzy i będę w stanie wam to pokazać. A póki co to idę, że tak powiem, na boczek i oczko do dziurki i zaglądam, czy coś ciekawego przylatuje.
No, dzisiejszy dzień dał mi wycisk. Z tego względu, że musiałem mega długo wyczekać tych ptaków i przez chwilę, powiem szczerze, że byłem z, troszeczkę zmartwiony. Tak bym to ujął. Byłem zmartwiony, bo nie myślałem, że będę musiał tak długo czekać na te ptaki, aż przylecą. No i cóż, doczekałem się. W nowym roku doczekałem się fajnych gatunków ptaków, które oczywiście już wcześniej fotografowałem, ale w nowym roku również mnie cieszą, bo <laughs> zawsze będą mnie cieszyć ptaki. Przykładowe zdjęcia Wam pokażę, jeśli chodzi o obiektywy, bo fotografowałem tutaj dwusetką i sześćsetką, więc postaram się opisać zdjęcia, żebyście sobie po prostu uświadomili, że wcale nie trzeba mieć sześćsetki, by robić fajne zdjęcia blisko ptaków. Wystarczy w jakiś sposób, że tak powiem, brzydko zwabić je do siebie poprzez zimowe dokarmianie, mały budżet, jeśli chodzi o namiot, jakąś karimatę, żeby w tyłek, że tak powiem, nie wiało, nie ciągło od podłogi, jakieś picie do środka, coś słodkiego. I cóż, i można fotografować. Oczywiście trzeba się turbo mega cicho zachowywać. Ja teraz sobie pozwoliłem troszeczkę głośniej mówić z tego względu, że powoli będę kończył ten odcinek i myślę, że jak poprzednie moje odcinki w zeszłym roku, tak i w nowym roku będzie Wam się ten odcinek podobał. Postaram się wycisnąć ze zdjęć i wybrać, wyselekcjonować przede wszystkim kadry, by były troszeczkę bardziej ciekawsze, być może dynamiczne, jakieś ujęcia mi się udały zrobić, bo generalnie podczas robienia materiału dla Was staram się nie zaglądać zdjęcia, by nie tracić i nie ominąć przede wszystkim jakiegoś ważnego momentu przed obiektywem, który się może stać w sekundę, że tak powiem. No i cóż, zapraszam Was do następnego odcinka, który na pewno będzie jeszcze w styczniu. A gdzie? Bladego pojęcia nie mam. Jak będzie pogoda, to polecę gdzieś rowerem, może troszeczkę jakieś sarenki pofotografuję, a jeśli nie, no to będę musiał po prostu Urozmaicić moją czatownię poprzez jakieś tam dodatkowe otwory. No bo nie powiem, że zeszłym razem jak w moich odcinkach fotografowałem z tego namiotu, to ta ilość otworów była znikoma, z tego względu, że tylko fotografowałem z wyższej perspektywy. Zaczynam doceniać jednak kładzenie się na podłogę i fotografowanie z dosyć niskiej perspektywy. Także jeszcze co do y, miejsca, które przygotowałem y, na ten rok. Y, Myślę, że dużych zmian tutaj już nie będę przeprowadzał, bo chciałbym, żeby te ptaki miały y, dosyć naturalne miejsce, w którym przebywają, z lekką domieszką pokarmu. Jeśli chodzi o właśnie okres zimowy, być może kilka gałęzi zmienię, bo jeśli będę więcej odcinków tutaj robił, to nie chciałbym, żeby te zdjęcia wyglądały tak samo. A z czasem ptaki się, myślę, będą przyzwyczajać co do jakiegoś upgrade'u, jeśli chodzi o te miejsce. Także ja zapraszam Was do następnego odcinka, mam nadzieję w styczniu, i przy okazji do subskrypcji mojego kanału, jak i zostawienia jakiegoś komentarzu i łapki w górę, broń Boże w dół. <laughs> Więc żegnam się z Wami i do następnego odcinka. A, jeszcze bym zapomniał, jeśli chodzi o stronę Patronite, możecie mnie wesprzeć, możecie mnie nie wspierać, jak Wam wygodnie. Fajnie by było jakieś wsparcie minimalne dla kanału, bym się troszeczkę czuł bardziej dowartościowany, jeśli chodzi o fotografowanie i robienie materiału dla Was. Ja się z Wami żegnam i do następnego. Hej!